W ramach akcji Bezpieczne Wakacje prowadzimy zajęcia dla grup zorganizowanych, bezpłatne zajęcia. I akurat dzisiaj um, uczestnicy y, malowali magnesy. Y, my to nazywamy polichromią. Y, są to wzory y, zdjęte z zaplecków mebli jamneńskich. Y, jeden magnes jest y, odpowiednio przygotowany, mamy szablon y, właśnie ornamentu jamneńskiego. Drugi magnes to jest twórczość dowolna. Te zajęcia całkiem fajnie wychodzą. Mamy akurat, proponujemy pięć tematów w te wakacje i powtarzają nam się grupy. No, z reguły przyjeżdżają do nas z uśmiechem, więc mam nadzieję, że, że chcą tu wracać. Jeśli chodzi o zapisy, to mamy cykliczne zajęcia w soboty dla rodzin z dziećmi i dla dorosłych i na te zajęcia obowiązują zapisy. Co prawda nie mamy już wolnych miejsc na najbliższy weekend, ale zapraszamy na zajęcia sierpniowe. Wystarczy do nas zadzwonić i wtedy, wtedy zaproponujemy odpowiedni termin. Tylko pan sprzedaje, także pana się musi uśmiechać. Okej, dobra.